Jak co roku pieniądze będzie można wrzucać do skarbonki ustawionej przy przejściu między właśnie cmentarzem Matejki a Rymanowską, przy tej nowej kaplicy, i będą harcerze. Działamy w porozumieniu i we współpracy z Hufcem Sanockim. W tym roku będziemy także zbierać pieniądze na renowację kolejnego nagrobka. No, albo to będzie jeden, albo to zależy już od pani konserwator, która sporządza kosztorys. W tym roku można było robić dwa równocześnie, ale to się rzadko tak zdarza. Myślimy o nagrobku Józefy z Heinrichów Drozdowej. To jest nagrobek z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku. W stylu neoromantyzmu, bardzo ładny. Józefa z Heinrichów Drozdowa była przedstawicielką środowiska rzemieślników sanockich. Jej ojciec był cechmistrzem cechu piekarskiego w latach tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego do trzydziestego szóstego. No i to dosyć zna-, znaczna funkcja była, to był ktoś opłacany przez, taki cechmistrz był opłacany przez Radę Miasta ówczesną, spory rozstrzygał, różne tam jakieś sprawy właśnie w swoim środowisku załatwiał.